Siema, siema, tutaj Torii, szybki odcinek i szybkie info, ponieważ wczoraj na swoje social media, głównie na swojego Twittera, twórcy Brawl Stars wrzucili mega ciekawego posta, na którym mamy powiedziane wiele rzeczy. Najprawdopodobniej szykuje się nowa współpraca, jeśli chodzi o Brawl Stars z drugą mega potężną gierką. Całkiem możliwe, że one się połączą czy coś w tym stylu. Dzisiaj sobie dokładnie o tym porozmawiamy i powiem, o co chodzi. Więc oglądajcie odcineczek do końca, żeby nic nie przegapić. I zanim go zaczniemy, szybciutko proszę każdego zostawienie łapeczki w górę. Jak chcecie, żebym nagrywał więcej takich newsów z Brawl Stars, to zostawcie tutaj lajkacza, a ja od razu, jak będę po prostu widział, że jest coś nowego, jakieś nowe info, to nagram o tym odcinek. Więc też koniecznie zostawcie subika na moim kanale, żeby być na bieżąco z takimi newsami, bo tutaj bardzo szybko po prostu się o czymś dowiadujecie, jak jest coś nowego w Brawlu, o czym możecie jeszcze nie wiedzieć. No i oczywiście jeszcze jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to mam do was takie ciekawe pytanie. Napiszcie w komentarzu, jaką postać byście usunęli z Brawl Stars, jeśli byście mogli usunąć właśnie jedną postać. Jaka by to była? Każdemu, kto odpowie na to pytanko, postaram się przypiąć serce, a ja już nie będę przedłużał tego wstępu, no i myślę, że możemy startować. No więc dobra, patrzcie wszyscy uważnie. Proszę państwa, to jest ta grafika, którą właśnie wczoraj twórcy wrzucili. Na pierwszy rzut oka już ma ona kilka takich ciekawych rzeczy, a jak przyjrzymy się jeszcze dokładniej, no to można tu dojrzeć jeszcze więcej ciekawych rzeczy. Dobra, po pierwsze, spójrzcie na to, że tutaj Bibi, piłeczkę, którą odbija, to jest to Pokeball. Pokeball, ci co grali kiedyś w Pokemony na pewno kojarzą, nieważne czy grali czy oglądali. Pokeball to jest po prostu taka piłka, w którą łapie się Pokemony. No na pewno kojarzycie, Pokemony też są mega popularną gierką. I na przykład w takim Pokémon Go rzuca się takimi Pokeballami, żeby łapać inne Pokemony. No i co ciekawe, twórcy coś takiego właśnie tutaj opublikowali. Co więcej, to nie jest jedyna rzecz na tym obrazku, która właśnie tutaj dawałaby możliwość współpracy pomiędzy tymi dwoma gierkami. Jak dobrze się przypatrzymy, to Bibi na swojej koszulce ma literkę R. Wiecie, co oznacza R? No ci, co grają albo oglądali Pokémon, to na pewno wiedzą, że było tam coś takiego jak Team R. Na przykład w Pokémon Go to właśnie z tym Team R się walczyło. No i oni też tam mieli takie specjalne koszulki, ogólnie mieli logo R, takie jak właśnie ma tutaj Bibi na koszulce. Tutaj właśnie macie porównanie jednej osoby z Pokémonów do tej koszulki Bibi, no praktycznie wszystko jest identyczne. Co więcej, spójrzcie na tego Spike'a, który tak jakby spada z dachu, nieważne, nie pytajcie, dlaczego on spada z dachu, sam nie wiem, ale spójrzcie na jego kształt, no tak zwykły Spike nie wygląda. To trzeba przyznać, w ogóle ma jakieś uszy takie odstające jak Baby Yoda trochę. <laughs> Mi się wydaje, że po prostu twórcy stworzyli go teraz na tej grafice w takim pokemonowym stylu, no przynajmniej moje jest takie zdanie na ten temat. Mamy też potwierdzenie, że będzie megaboxik właśnie 12, bo zobaczcie, jest tam napisana dwunastka i tutaj jest megaboxik taki na złotym tle. No ta dwunastka raczej tam przypadkowo się nie znajduje, no bo nawet w opisie Brawl Stars napisane jest, że 12 lutego to będzie, więc jednak te plotki, które chodziły gdzieś tam po społeczności, że dostaniemy Big Boxa zamiast Megaboxa, będą fałszywe, gdyż tutaj na tej grafice, jak widzicie, opublikowano takiego pięknego megaboxika z dwunastką. No to wiadomo, wszyscy wiemy, co to oznacza, co nie? W oddali mamy tam też dużo różnych innych rysunków właśnie na billboardach, które są na tych wieżowcach. Między innymi po prawej stronie mamy tam najprawdopodobniej Edgara, bo widzę tam jego szalik z napisem Space. Tam już nie ma nic chyba takiego ciekawego na tym obrazku, pisze jedynie Closer Venue, coś takiego chyba, nie wiem, czy dobrze czytam, bo to jest tak trochę oddalone i dobrze nie widzę. No i tam pisze Space, no ale to wiadomo, teraz mamy update właśnie, mieliśmy update taki kosmiczny, dlatego pisze Space, to nic tam niesamowitego. Na pewnym z budynku mamy taki sam obrazek, jak był właśnie na filmiku ze Star Parku, więc to jest też takie tutaj ciekawe nawiązanie, zobaczcie, na pewno też niektórzy z was kojarzą ten właśnie rysunek. Dobra, wyżej mamy tutaj nową postać, czyli Colonel Ruffsa na bloku, gdzie pisze właśnie We want you i tam jest chyba On the Star Force czy coś takiego. No tutaj po prostu chodzi o ten nowy sezon, który właśnie teraz mamy karnet. Ale nie, naprawdę, co jak co, wszystkiego bym się spodziewał, ale nie, że twórcy zrobią grafikę podobną do Pokemonów, what? Ej, serio. Coraz bardziej z dnia na dzień mnie oni zaskakują, bo to jest coś niesamowitego. Jakby połączyli te dwie gierki, to było serio mega, mega, mega. Ja często lubiłem właśnie grać sobie w Pokémon Go, a jak teraz by to połączyli z Brawlem, no ja nie mam pytań. Mogliby na przykład w Pokemonach dać jakieś ciuchy, bo jak wiecie, w Pokemonach są ubrania, w sensie w Pokémon Go w tej gierce można sobie kupować do swojego trenera ubranka różne, nie? No i mogliby dać na przykład ciuchy z Pokemonów, a idąc tym krokiem myślenia, no to do Brawla mogliby dać skiny jakieś pokemonowe, przecież to by było coś naprawdę mega. I właśnie tutaj od razu taki pierwszy skin, który się rzuca w oczy, to byłby do Bibi pewnie, która zamiast tej swojej piłki, tej gumy do rzucia, to miałaby właśnie Pokebola, który tutaj jest pokazany. No to by było coś naprawdę kozackiego. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Warto też dodać, że twórcy wrzucali dzień przed wyjściem premiery Cyberpunka, też grafikę z połączeniem Brawla i Cyberpunka i jakoś nic z tego nie weszło do gry, ale mi się wydaje, że tamto no to było co innego, gdyż po prostu to było przed premierą, a Pokemony wcale nie mają teraz żadnej premiery czy coś i to mi się wydaje, że może być właśnie na dłuższą metę jakaś współpraca czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to będzie. No i jakby tak już było, to zobaczcie, co ja tutaj znalazłem. Patrzcie, tutaj macie postacie z Brawla w stylu pokemonowym. Na przykład tutaj od prawej strony pojedźmy, mamy Colta, z tego co widzę to jest raczej Colt, w takim no tutaj ewidentnie pokemonowym stylu kojarzą nam się te włosy tutaj najbardziej. Można powiedzieć, że to jest właśnie pokemonowy. Następnie mamy Spike'a, taki niebieski, patrzcie, jak fajnie się tutaj ubrał. O, nawet mamy tą, mamy Nitę w przebraniu Miał, chyba tak, czy Mewtwo, już nie pamiętam, jak się nazywał ten kot, bo ja tam w Pokémon Go już aż tak dawno nie grałem, ale nie pamiętam dokładnie. No i mamy jeszcze Szelkę tutaj przebraną. Bardzo fajnie wszystko to wygląda, bardzo kojarzy się z Pokemonami i naprawdę spoczko by było coś takiego zobaczyć w grze, jedy. Ej, to by mogły już być skiny, co nie? Najbardziej ta Nita, to jest coś pięknego, naprawdę. Mi w ogóle tak, jeśli chodzi o zadymiarzy, to chyba jeśli chodzi o Pokemony i postacie z Brawla, to najbardziej mi się kojarzy Leon, nie wiem jak wam. Ale no, ja mam takie zdanie na ten temat. No i udało mi się znaleźć jeszcze takiego Daryla, <laughs> który tworzy się z Pokebola, czyli Pokebolowy Daryl. Spójrzcie, już go wam chyba kiedyś pokazywałem, <laughs> tak to się prezentuje. Tym razem nie byłby on beczką i przy ulcie nie skulałby się w beczkę, tylko w Pokebola, przecież to by było coś cudownego.
Czajcie, że przepływacie sobie Pokebolem przez wodę na mapce? Albo w ogóle no, taka kulka leci na was z Pokebola, no coś pięknego. Fani Pokemonów by na pewno tym nie pogardzili, w ogóle by to fajnie wyglądało. Ja mega lubię połączenie właśnie biało-czerwonego koloru, kojarzy mi się to z Polską i nie tylko. No i naprawdę jest kozacko, no idealnie by się ten skinek tutaj nadał, idealnie wypasował. W Pokemony jakby nie patrzeć, to sporo przegrałem, naprawdę, w Pokémon Go tyle co ja grałem to o, fakt, że to było jakiś czas temu, ale naprawdę bardzo lubiłem zawsze sobie wracać do tej gierki, mega mi to sprawiało przyjemność. No i połączenie dwóch takich fajnych gierek jak Pokémon Go i Brawl Stars, nie mówię, że to musi być Pokémon Go, ale ogólnie Pokémon i Brawl Stars, no to byłoby czymś niesamowitym. I myślę, że mogłoby tutaj naprawdę rozwalić rynek i wtedy Brawl Stars miałby największy, mega, mega hype. No i czegoś takiego w sumie brakuje, kurde, czemu by nie? Jeśli to serio okaże się prawdą, to będę przeszczęśliwy, myślę, że tak jak i wy. Więc wyczekujmy, mam nadzieję, że ta kolaboracja się tutaj pojawi. Zostawcie łapeczkę w górę, jak to jeszcze dotrwaliście do tego momentu i tego nie zrobiliście, bo to jest dla mnie bardzo ważne, dla was to jest tylko kliknięcie, naprawdę jak klikniecie i zostawicie tego lajka, to będę wam mega wdzięczny. Tak samo jak z subikiem warto subskrybować mój kanał, mordeczki, być tutaj na bieżąco. Mam też drugi kanał, na którego was serdecznie zapraszam, subskrybujcie w ogóle moje dwa kanały, bo odcineczki tutaj się pojawiają codziennie, w sensie na tym kanale co 2 dni i na drugim kanale co 2 dni, czyli wychodzi razem, że codziennie i odcinki na dwóch kanałach zawsze są o 10:32. Zapamiętajcie sobie tą godzinkę. No i co, wbijajcie też na mojego Instagrama, Torii, możecie mnie tam zaobserwować, jest tam wiele moich fajnych foteczek, oprócz tego też często wam tam daję różne ciekawe informacje z mojego życia prywatnego też czasem, no po prostu możecie się więcej o mnie dowiedzieć, dlatego wbijajcie na Instagrama, obserwujcie mnie tam, polecam. Możecie mi tam różne odcinki podsyłać i tym podobne. Wpadajcie też na Facebooka, Torii Kontakt, gdzie można mnie dodawać do znajomych, polecam każdemu, do wszystkiego, linki podane są oczywiście w opisie, więc zaglądnijcie sobie. A ja się już będę z wami żegnał, widzimy się w następnych filmach. Siemanko wszystkim mordeczki, cześć!